Cześć, witajcie, z tej strony Bartek. Witam Was w kolejnym odcinku po weekendzie. W weekend nic nie zbieraliśmy, byliśmy na takim małym wyjeździe. No a teraz trafiło nam się takie pole, podobne jak ostatnio mieliśmy, to znaczy podobne. Nie jest na całym polu taka ilość kamienia, ale jest takie jedno miejsce, gdzie kamień naprawdę sypie. Długości około stu metrów taki pas. No i powoli się męczymy. No dwadzieścia pięć metrów, trzydzieści, pięćdziesiąt jest zbiornik. Pole też górzyste, jak widać, ja jestem tutaj na górce, widać tam ciągnik. E, tam jest dołek dalej i później ciągnik już wjeżdża też w góreczkę, tylko trochę niższą. Odbiór na dwa sprzęty, Ursus dwanaście dwadzieścia cztery z taką małą przyczepą, dwa zbiorniki wchodzą. I New Holland przemalowany na czarno. No i tam na tego New Hollanda z tą przyczepą dużą sypiemy cztery pięć, no zależy ile tam wejdzie. Jeździmy tutaj w tym kamienisku zero osiem na godzinę i czasami trzeba się zatrzymywać jeszcze, bo taśma nie nadąża odbierać urobku. Także powoli to wszystko idzie. Trochę glinki mamy tutaj na szczytach, więc też trochę tej glinki na tych szczytach idzie do zbiornika. Ale generalnie nie jest źle. Pogoda dopisuje. Dzisiaj ponad dwadzieścia stopni. Także fajne lato nam się zrobiło po tej zimie, która była tydzień temu. I nadają też deszcze, widziałem, że od środy, także ciekawie jak to będzie. A jest to już jeden z naszych ostatnich klientów na wiosnę. Także niedługo kończymy sezon. Maszyna idzie na serwis do producenta. Także tak to wygląda. O, idę, bo coś tam chyba się wcięło gdzieś.
I pole ma tutaj powierzchnię około siedemnastu hektarów. Tutaj jest podzielone tak na dwie części, przedzielone taką właśnie bruzdą z, drzew, z drzewami. A na tej części jest dużo słupów. Od linii piętnaście kilowoltów jest chyba z dziesięć i jeden taki większy. A my zbieramy sobie dalej. W sumie to pole to już prawie zebraliśmy całe na raz. Tylko że tam cały dół, tam naprawdę są olbrzymie ilości kamienia. Będziemy zbierać na dwa razy, albo może nawet na trzy. Tylko że po pierwszym razie będzie szedł agregat, chyba już poszedł nawet. I dopiero będziemy zbierać. Jest sporo takich dużych kamieni, których niestety nie połkniemy i zostawiamy je na polu. Pracownik ten, który odwozi, tam zaznacza je jakoś, żeby było wiadomo, gdzie są. No tu jeszcze zostało dobre dwa, trzy przejazdy może. Słupy mijamy. Kurzy się strasznie już. No i miejscami jest trochę glinki i trafia do zbiornika niestety. Ale mało, w sumie tylko tu na początku jest ta glinka i tam dalej jest górka, gdzie jest glinka. A na całym gospodarstwie mamy około czterdziestu godzin pracy. Także myślę, wczoraj zaczęliśmy, ale wczoraj to krótko. Od obiadu tylko do dwudziestej trzeciej. No dzisiaj cały dzień, no jutro cały dzień i myślę, że zrobimy. Idziemy do operatora. W tym miejscu już zbieraliśmy. Chyba na razie nie słychać.
W tym miejscu już zbieraliśmy, ale gospodarz tam jeszcze to uprawił raz. I znowu powyciągał kamieni do góry. I znowu leci bardzo dużo. I pewnie jeszcze raz będziemy zbierać, także za trzecim razem już powinno być trochę mniej. Chociaż jak powyciąga się znowu z wału, no to znowu będzie. Pierwszym razem taki bardziej grubszy ten kamień leży, leciał, teraz prawie sam drobny, no bo grubszy przebrany jednak. Pokażę wam zaraz, jaki jest drugi sprzęt do odwozu. Trochę podniszczony dziadek, ale jeszcze jeździ. Ursus dwanaście dwadzieścia cztery, właśnie coś mnie to dziwi, bo chyba dwanaście dwadzieścia cztery miały przedni napęd. Także może maska być od innego. I taka przyczepka. Sypiemy na nią po dwa zbiorniki, no nie ma burty, ale też tam się nie wysypuje za bardzo, bo tak bardziej naprzód sypiemy. Dwa pełne zbiorniki, no wchodzą. Nie ma co mówić. No i tam widać, że pozbierane. Wszystko w górkę. Jeszcze zostały tutaj w sumie poprzeczniaki, to jeszcze pewnie ze dwa razy. Ten raz jeszcze jeden będziemy zbierać. I tyle na tym polu. Pojedziemy na kolejne. No delikatnie się wysypało, ale to zaraz podbierzemy od razu. Przyczepa do rąbana, <laughs> pełna. Ciekawie, czy będzie miał problem z podjazdem. I już się dowiedziałem, przedni napęd zdjęli i założyli miękki przód do Ursusa. Także tak to wygląda.
Skończyliśmy na dzisiaj, godzina dwudziesta trzecia około i lecimy na hotel. Także to tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Na razie, cześć.